Na czworoboczne filary. Kościół posiada trzy poziomy empor wspartych na drewnianych kolumnach polichromowanych na marmur. Płyciny empor są ozdobione 104 wersetami z Pisma Świętego, malowanymi girlandami kwiatów i medalionami trzymanymi przez aniołki, a na zakończeniu naw obrazami ze Starego i Nowego Testamentu. Klasycyzującą bryłę nieznacznie ożywia dobudowany do zakrystii przy wschodnim zakończeniu nawy głównej, wbrew wcześniejszym ograniczeniom, kościół posiada pięć wież. Przed Państwem pierwsze okazałe dzieło sztuki, ambona. Usytuowana została na skrzyżowaniu naw tak, by z każdego miejsca dla wiernych widoczny był kaznodzieja. To bardzo zabytkowe dzieło sztuki wykonane zostało z jednej bryły piaskowca, którego fragmenty delikatnie pozłocono. Nad amboną smukły, drewniany i polichromowany baldachim sięga wysoko w górę. Fundatorem wspaniałej kazalnicy był pobożny kupiec zgorzelecki Melchior Berthold, a prace rzeźbiarskie wykonał prawdopodobnie jeleniogórski mistrz Franz Becker. Smukłe figury trzech aniołów podtrzymują ośmioboczny korpus, na obwodzie którego płaskorzeźby przedstawiają Chrystusa Zbawiciela świata, Salvator Mundi i czterech ewangelistów oraz personifikację wiary i miłosierdzia. Dekoracje ambony dopełniają przedstawienia na balustradach schodów. Po jednej stronie sceny ukrzyżowania i wywyższenie węża miedzianego, po drugiej stronie ich starotestamentowe prefiguracje zesłania Ducha Świętego i Mojżesz z tablicami Dekalogu. Nad drzwiami na schody umieszczono kartusz trzymany przez rubaszne puta z wyrytą inskrypcją o fundatorze i datą powstania barokowego dzieła. Stożkowy drewniany baldachim posiada bogate dekoracje figuralne. Wśród skłębionych obłoków są postacie apostołów, puta, Duch Święty jako gołębica w promienistej glorii. Pozłacana tarcza słoneczna z hebrajskim imieniem Boga Jahwe oświetlała blaskiem czytającego pismo pastora. Dziś patrzymy na piękno bogatej ornamentyki luterańskiej kazalnicy, mając w pamięci tragiczne wydarzenia z 1745 roku, kiedy głoszący z ambony pastor został śmiertelnie rażony piorunem i zginął w świątyni. Epitafium nieszczęsnego umieszczono na reliefie pomnika na zewnątrz kościoła obok zakrystii.
Z pewnością wchodząc do świątyni zwróciliście Państwo uwagę na piękne malowidła sklepienne. Powstały w dwóch etapach i wyszły spod pędzla wielkich barokowych artystów Feliksa Antona Schefflera i Johanna Franza Hoffmanna. Z tego punktu obserwacyjnego przyjrzyjmy się freskom nawy poprzecznej oraz czaszy sklepiennej. Na przecięciu naw Johann Franz Hoffmann z Głogowa w latach 1734-35 wykonał tę przepiękną, utrzymaną w stylu barokowego iluzjonizmu dekorację malarską. Po Państwa lewej stronie nawy północna, w zakończeniu ramion krzyża, przedstawiona jest historia nawrócenia Pawła. Po Państwa prawej stronie ramię krzyża nawy południowej. Hoffmann namalował wizyjną scenę Sen Jakuba. Najwspanialsze jest jednak malowidło złoconej czaszy, którą Hoffmann usytuował w centrum kościoła. Widzicie Państwo kasetonową czaszę z czterema oknami i czterema arkadami, w których umieszczono balustrady balkonów z dekoracjami i błękitem nieba. W środku kopuły jest tarcza zegara z 12 znakami zodiaku, który symbolicznie przypomina, że upływający czas zbliża każdego z nas do nieuchronnego końca. Nad głównym wejściem do świątyni widzimy wspaniały mistyczny fresk Schefflera Zmartwychwstanie Chrystusa. Niezwykłemu wydarzeniu towarzyszą grający aniołowie, oślepieni blaskiem żołnierze padają na twarz. Do grobu zbliżają się trzy Marie. Za skrzyżowaniem naw Scheffler maluje według tematyczno-ideowego zamysłu.